Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym programie dotyczącym sytuacji epidemiologicznej na terenie naszego powiatu tomaszowskiego. Proszę Państwa, obecnie w naszym powiecie osób izolowanych z potwierdzonym, z potwierdzoną chorobą SARS-CoV dwa jest obecnie dziewięćset siedemdziesiąt, w tym w izolacji tysiąc siedemset osiemdziesiąt trzy. Jeżeli chodzi o izolację, od dziś, czyli jedenastego lutego, mamy nowe przepisy zgodnie z em, rozporządzeniem ministra zdrowia. Od dziś y, wszystkie izolacje z tak zwanego kontaktu. Przypomnę, jak to wygląda, czyli jeżeli y, czy to nasze dzieci w szkołach, przedszkolach, czy my w miejscu pracy y, mieliśmy kontakt z osobą zarażoną, do tej pory musieliśmy poddać się kwarantannie tak zwanej z kontaktu, y, która wynosiła siedem dni. Od dnia dzisiejszego takiej kwarantanny z kontaktu nie ma. Decyzją rządu została ona zniesiona, tak więc taka formuła już nie będzie obowiązywała, a głównie ona dotyczyła przede wszystkim szkół, przedszkoli, żłobków, bo tak jak już wielokrotnie w Państwa programie mówiłem, jeżeli wystarczyła jedna osoba, jeden uczeń, jedno dziecko, które miało potwierdzone SARS-CoV dwa i wszystkie osoby z grupy, z klasy, które nie były zaszczepione, podlegały właśnie takiej kwarantannie. Od dnia dzisiejszego nie ma. Wszystkie osoby, które dotychczas miały tą kwarantannę, czyli trwałaby ona dzisiaj i w kolejnych dniach, ta, zostały, zostały zwolnione tak zwane z automatu. Wczoraj pewnie wszystkie osoby, wszyscy Państwo, którzy taką kwarantannę mieliście, otrzymaliście es em es a z Ministerstwa Zdrowia, że od dnia dzisiejszego nie podlegacie takiej kwarantannie i wracacie do, że tak powiem, normalnego życia. To dotyczy się dzisiejszego dnia. Również dzisiaj obowiązuje nowy przepis, jeżeli chodzi o powrót z zagranicy, spoza krajów strefy Schengen, osób, które nie mają certyfikatu unijnego, który potwierdza zaszczepienie, i ta kwarantanna będzie obecnie wynosiła siedem dni. Chyba że jesteście Państwo zaszczepieni, wtedy będzie trzeba zrobić wymaz. Jeżeli chodzi o kolejne dni, to w najbliższe dni przyniosą kolejne zmiany. Już piętnastego lutego Będzie zmiana też bardzo ważna, jeżeli chodzi o izolację. Izolacją objęte są osoby, które są zakażone, które chorują na COVID dziewiętnaście. Tutaj ta izolacja będzie skrócona z dziesięciu do siedmiu dni. I kolejna bardzo ważna informacja, osoby, które mieszkają, zamieszkują, przebywają z taką osobą, która jest chora, która ma potwierdzony wynik na SARS-CoV dwa, z dotychczasowych siedemnastu dni będzie skrócone do siedmiu dni. Czyli tak naprawdę, Szanowni Państwo, osoba na kwarantannie, czyli osoba, która mieszka z osobą chorą, będzie miała tyle samo dni przebywania, potrzeby przebywania w domu, jak osoba zarażona. Czyli równo z osobą, która zostaje izolowana, również taka osoba, która zamieszkuje, również będzie miała siedmiodniowy okres obowiązkowego pobytu w domu. Oczywiście z tym wyjątkiem, który dotychczas obowiązywał, że jeżeli osoba, która jest na kwarantannie i zamieszkuje z osobą chorą, jest zaszczepiona, to już po dwudziestu czterech godzinach może wykonać test, który jeżeli będzie wynik negatywny, zostaje zwolniona z kwarantanny i wraca do życia społecznego, do pracy, nauki i wszelkich innych aktywności życiowych i zawodowych. Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o punkt wymazowy, zachęcam Państwa do pobierania skierowania, przychodzenia do naszych punktów. Mamy oczywiście dwa punkty. Pierwszy punkt znajduje się niezmiennie od początku pandemii w szpitalu na ulicy Jana Pawła drugiego przy ambulatorium, czyli na parterze. Natomiast od kilku dni drugi punkt funkcjonuje tu w centrum miasta naprzeciwko Urzędu Gminy Tomaszowa Mazowieckiego przy Starym Kinie Włókniarz w Młodzieżowym Domu Kultury. W tym obiekcie znajduje się również punkt wymazowy, gdzie pracownicy Tomaszowskiego Centrum Zdrowia czekają na Państwa każdego dnia w godzinach od siódmej do godziny czternastej. Jeżeli chodzi o Tomaszowskie Centrum Zdrowia, niestety zwiększyła nam się po raz kolejny liczba osób hospitalizowanych, które mają potwierdzone SARS-CoV dwa. Obecnie przebywa tam stu trzydziestu dziewięciu pacjentów na sto siedemdziesiąt cztery łóżka, które są dedykowane przez wojewodę łódzkiego do leczenia takich osób. Niezmiennie są to oddziały wewnętrzny, neurologiczny, laryngologiczny i oczywiście oddział obserwacyjno-zakaźny. Przyjęcia, jeżeli chodzi o oddziały zabiegowe, odbywają się w miarę normalnie, choć tam niestety zdarzają się przypadki, gdzie pacjenci, którzy wymagają interwencji chirurgicznej, również mają potwierdzony wynik pozytywny i też tam odbywają leczenie. Bardzo Państwu serdecznie dziękuję za uwagę.